Hejka kochani, witajcie na moim kanale, ja mam na imię Aneta i mieszkam dwadzieścia pięć lat w Irlandii i opowiadam o tym, co tutaj się dzieje, jak mi się mieszka i tak dalej. Słuchajcie, kolejna, mm, mam kolejną listę różnych rzeczy, o których chcę dzisiaj powiedzieć. E, słuchajcie, odkąd zaczęłam mówić o e, Rzymianach, tak, wiadomo o co chodzi, e, moje zasięgi spadły, także e, nie o to chodzi, że ja będę teraz płakać z tego powodu, bo mnie to naprawdę na tym nie zależy. Zależy mi na prawdzie, zależy mi na tym, żeby ludzie się e, obudzili, e, co się wokół nich dzieje. E, o tym, że telewizja e, się nazywa television, to jest wizja telewizyjna, to jest e, narzędzie propagandy. E, programy się nazywają programami tylko dlatego, i to jest z języka angielskiego, tak, bo programming to znaczy programowanie, tak, czyli programuje się ludzi i tak dalej. Także to o tym pewnie jakaś część z Was wie. Także jeżeli chodzi o mój YouTube, to no muszę generalnie uważać, co mówię, żeby mi całkiem nie zablokowali, ale zasięgi oczywiście spadły z iluś tam tysięcy po teraz po tylko kilkadziesiąt osób niby to widzi, bo to ja też nie wiem o co, czy oni sobie nie wymyślają, wie, wiecie, wrzucą sobie, że widziało czterdzieści parę osób, a tak naprawdę widziało czterysta. Skąd ja mam to wiedzieć? Nie mam żadnego pojęcia. Chcą na pewno tym zniechęcić takich kreatorów jak ja, żeby, żeby nie mówić prawdy, nie mówić dalej tego, jak jest. No ale mnie to nie, nie zniechęca, bo cała... Mm, dla mnie, wiecie co, najważniejsze jest to, co, że tak powiem, co, co będzie po tej drugiej stronie, w tym drugim życiu. To po pierwsze. Po drugie, tak jak wam mówiłam wcześniej, zależy mi na tym, żeby kolejne pokolenie chociaż usłyszało to, co wcześniejsze miało do powiedzenia na temat tej sytuacji, która teraz jest. Mam jakiś tam obowiązek jako rodzice, jako y, ludzie żyjący w innej erze, y, żeby opowiedzieć o tym, jak to wyglądało. Tak jak inni opowiadali wcześniej, dzięki temu wiem, na czym stoimy, kim jesteśmy, skąd pochodzimy, jak to się wszystko tam działo. Oczywiście te, te informacje są bardzo mm, zamaskowane i to trzeba trochę posiedzieć, żeby znaleźć. Na przykład mm, dla mnie jest bardzo ciężko mm, mm, znaleźć nawet informacje dotyczące, no i tutaj muszę uważać, słuchajcie, bateria słaba, e, muszę uważać, co powiem. E, chodzi o świeczki w rządzie, które zostały zgaszone, tak? Na przykład na ten temat nic nie wiedziałam. W ogóle zaraz przejdę do szkoły, jak nas kiedyś uczyli, jestem rocznik osiemdziesiąty czwarty, także nie nauczyli nas niczego oprócz mitologii, jeżeli chodzi o historię. Nigdy nie dotarliśmy do tej najważniejszej części historii, tej nowoczesnej. Nie wiem, czy u Was też tak było, że zawsze przychodził czerwiec i nagle zrobiła się pogoda, więc wszyscy częściej wychodziliśmy na dwór niż się uczyliśmy, co było fajne, ale z drugiej strony nigdy nie doszliśmy do tej wiedzy, tej najbardziej, która nas powinna dotyczyć.
No już skręciłam i zapomniałam, co miałam <laughs> powiedzieć wcześniej, ale dalej. No aha, i o te zasięgi chodzi o to, że mm, no generalnie robię to dla swoich dzieci, dla następnych pokoleń, także nie obchodzi mnie, mm, jak to wygląda, tylko to jest potwierdzenie tego, że po prostu internet nie chce tego roz, rozprzestrzenić, tak? Rozpo, żeby, żeby za, za duża ilość ludzi tego nie widziała. To jest po prostu tylko ewidencja na to, że coś muszę mówić, co nie pasuje system, systemowi. Mniejsza o większość. E, teraz tak, jeżeli chodzi o historię, tak jak wam mówiłam, bardzo ciężko znaleźć. To nie jest tak, ktoś się mnie pytał, jakie tam kanały oglądam. Ja muszę obejrzeć co najmniej dwadzieścia różnych y, kanałów i, i różnych y, y, osób, które mówią na temat historii, czy na temat tego, co się teraz dzieje. I dopiero to wszystko sklejam i y, jeżeli no, człowiek w tym trochę siedzi, no to tro, ta, ta prawda się w ten sposób ujawnia. Bo bardzo ciężko właśnie znaleźć jedną informację, która, która po prostu wytłumaczyłaby wszystko. Ktoś mnie, o, o, mnie na przykład o to pytał, o co chodziło właśnie z żonkilem, o co chodziło z, z tymi świeczkami. E, nie mogę powiedzieć, o, co, o czym mowa, o czym mowa, ale wiecie, o czym mowa. E, I wyobraźcie sobie, weszłam na, na anglojęzyczne strony w najpopularniejszym, no w Google portalu. I słuchajcie, mi ciężko było znaleźć <laughs> informacje na ten temat. Trochę musiałam godzin na, przy tym posiedzieć. No i się w końcu dowiedziałam mniej więcej, o co chodziło. W sensie, że to było luda, ludobójstwo ze strony Rzymian, które no, chcieli, żeby ludzie o tym nie wiedzieli, że to, jak to tam wtedy wyglądało. Wiadomo, że to była jakaś tam wojna i niby mówią, że jeżeli jest wojna, no to jakaś tam część społeczeństwa musi umrzeć, że to jest po prostu, tak jest przy każdej wojnie. Ale nie, no to tam były ataki z jednej strony i zginęła ludność cywilna i tak dalej. Sami sobie poszukajcie, nie chcę o tym mówić, mówię, żeby, żeby, żeby no nie było tak, że w końcu będę mówiła do jednej osoby, tak? <laughs> Chociaż pewnie po tym, jak, jak mnie już na tym świecie nie będzie, to może więcej osób wtedy obejrzy. Zawsze jest jakaś nadzieja. No nie, nie chcę tego, bo już wcześniej chyba na to mówię. Chodzi mi o to, że bardzo trudno znaleźć info na ten temat. Nawet próbowałam znaleźć Brauna, który o tym mówi, i też nie mogłam tego znaleźć. Jeżeli ktoś to ma jakieś linki, to, to, to prześlijcie. Następna rzecz, żonkiel, tak? Też o tym żonkielu nie wiedziałam, o co chodzi. Dzisiaj musiałam parę rzeczy obejrzeć czy przeczytać. No chodzi o to, że to nie jest, to znowu chodziło o Rzymian, nie polskie, nie, nie polską historię. Polska historia, na przykład Wołyń, którego, do którego się wiele razy lewica nie odwołuje I kwiat, jaki powinny być noszony w tym przypadku. No ja wam pokażę, jak wygląda taki kwiatek, że żonkil to nie był ten, nie powinien, że żonkil, symbolizm żonkila nie należy do polskiej historii. W ogóle żonkil jest toksy, toksycznym kwiatem, jeżeli ktoś go zje, można umrzeć. Nie powinno się go sadzić blisko warzyw, bo mogłoby mieć wpływ na te warzywa. Tam trochę oglądałam o powstaniu w getcie i tak dalej i wygląda na to, że to było, no tak jak wiele rzeczy w historii, wiele, wiele wydarzeń w historii, że to było, no znowu boję się, boję, boję się mówić na ten temat, ale zaplanowane, tak? On na, na tej zasadzie, że to było zaplanowane, że nie, niepotrzebnie dużo ludzi zginęło przy tym, że to była wojskowa organizacja, która to zaczęła, że dziwnym trafem tylko zginęło dziesięciu Niemców, z tym, w tym, znaczy żołnierze, w tym pięciu chyba z nich spadło z, z murów niechcący, że to nie było, że, że ta, ta broń była skądś tam do, dostarczana. Także to wszystko, jeżeli ktoś się wczytuje w tą historię, tą nie z mainstreama, no to zobaczy, że wiele rzeczy było ukartowanych. A i tak znowu muszę sto razy powtórzyć to samo, to nie dotyczy wszystkich niewinnych ludzi, którzy tam zginęli. Chodzi o to, że kto był, że była prowokacja. I, i no, nie powinno się, że najpierw powinno się tą historię odkłamać, a potem, jeżeli chcecie nosić jakieś kwiaty przypięte do, do piersi, no to najpierw trzeba wiedzieć, jaka była prawda w tym temacie. A to, to nic nie miało wspólnego z Polską. Słuchajcie, generalnie wiecie, nie wiem, czy wiecie o tym, że na Zachodzie nie mówi się o tym, znaczy nie mówię, ludzie nie mają zielonego pojęcia, że w wojnie w ogóle Polacy zginęli. Najczęściej się tylko mówi o Rzymianach um, i że to niechcący się stało na naszych terenach i może my braliśmy w tym udział. Także tu tak historia, znaczy informacja czy edukacja o historii tak wygląda. Także ja tutaj edukuję, ostatnio o Wołyniu dużo wysyłałam, musiałam to tłumaczyć na język angielski i pokazywać. Szkoda właśnie, że nie ma, no gdzie jest, gdzie jest ta yy, informacja po angielsku, żebym mogła to yy, przerzucać. No nie ma czegoś takiego, sama muszę czas, czasami siedzieć i tłumaczyć. Yy, na przykład yy, tych ludzi świadków, którzy yy, brali w tym udział, znaczy byli, byli tam, yy, widzieli to. Yy, no i yy, no nie ma tego po angielsku, także to ciężko muszę, muszę czasami yy, przypominać. Yy, przypominam to na swoich grupach, które stworzyłam dla Irlandczyków i tłumaczyć to w jakiś tam sposób. No i to nie jest, to nie jest łatwe, bo no to jest cała historia z tym związana. Tam też brali udział Rzymianie, wychodzi na to.
E, także, a tutaj wszyscy są albo bardzo na lewo, albo bardzo za Trumpem. E, a propos Trumpa, e, bo jak tak, jakieś tam kontrowersje wzbudziłam ostatnio, mówiąc właśnie o nim. Słuchajcie, pamiętacie, że on podpisał w dwa tysiące osiemnastym w maju, bodajże w maju, podpisał umowę, w której cztery cztery siedem, tak? Czyli w której Rzymianie mogą zażądać zwrotu mienia z przed drugiej wojny światowej. Także to nie jest, broń Boże, przyjaciel Polski. On teraz cicho siedzi, bo Polska jest mu potrzebna do otoczenia tych walk na wschodniej granicy. Także słuchajcie, jak przyjdzie co do czego, to mogą w każdej chwili wrócić z tym tematem. Także jeżeli chodzi o Polskę i Amerykę, no to tam nie ma przyjaciół, nie? Tam są tylko interesy. To tak dla przypomnienia, bo czasami taka ta hi- współczesna historia też jest jakoś tak szybko mm, zamiatana pod dywan, chociaż były w Polsce, wiem, protesty, ale jakoś tak to nie... Znaczy ja wiedziałam, że było cztery cztery siedem, a nie wiedziałam, o co za bardzo chodzi. Chodziło też chyba o to, żeby z, z internetem, że w internecie, no teraz właśnie Trump, co on teraz robi, to zabrania w ogóle mówienia w sposób negatywny na temat Rzymian. No i to będzie, mówią, że, że, że można trafić, będzie trafić do więzienia za to, że się mówi negatywnie, to znaczy nie będzie można krytykować tylko tej grupy. Wszystkie inne, łącznie z Jezusem, z, z, z religią chrześcijańską, jest okej. No a po tej stronie zawsze mogą powiedzieć, że jesteś domestic terrorism, to znaczy no, terrorystą takim domo-, nie domowym, wewnętrznym. No więc także widziałam, że wydał dużo więcej pieniędzy na militaryzację, dużo więcej milionów, także nie wiem, w którym kierunku to pójdzie, no ale mówię wam, jak jest na dzień dzisiejszy, tylko sobie mogę gdybać, co może być w przyszłości, tak? Także to. Następna rzecz, to już wam mówiłam, aha, o, oglądam sobie ostatnio R T E, czyli R T E, to jest główna telewizja mm, głównego nurtu tutaj w Irlandii i jeżeli <laughs> chodzi o Trumpa, to jest najlepsze, bo oni są, tak są, no to jest śmieszne, to jest po prostu dla ludzi, żeby mieli co, co oglądać, ale wystawili e, trzech ekspertów w cudzysłowie, jeden to mm, z fundacji Clintonowskiej, Clintona, e, wiadomo tego, który na tej liście był, co jeszcze do tej listy Trump nie zajrzał, nic z tym nie zrobił, tej, tej co na tą wyspę tam, na tej wyspie się różne rzeczy działy i lista wyszła, kto tam latał i chyba Trump też tam latał, dlatego on tam um, nie zajmie się tą sprawą, tak jak mówił, że, że, że zajmie się.
Także był, był jeden ekspert, z drugiej strony był z C N N, czyli no, głównego ścieku lewica media. I jeszcze ktoś jeden był. Aha, demokrata, no to demokrata, czyli wiecie, że w Ameryce są republikanie i demokraci, republikanie bardziej na prawo, powiedzmy w cudzysłowie, na prawo razem z Rzymianami, a demokraci to lewica i kolorowe tęcze. No i słuchajcie, no te trzy osoby, to <laughs> demokraty, wszyscy na nie, na Trumpa, w ogóle oni na, nawet nie wpuszczają do radia czy do telewizji kogoś, kto by był po tej drugiej stronie, tak. Także takie dyskusje prowadzą i po prostu tak im robią sieczkę z mózgu. Ja w ogóle bym się zapytała, dlaczego nie ma drugiej strony, dlaczego nie ma, jeżeli jest debata, no to masz ludzi z dwóch stron. No i tak w Polsce jest, nawet w tej telewizji, którą, którą za bardzo nie lubię. No a tutaj jest po prostu in your face, czyli w, prosto w twarz pokazują ci, że mają wywalone na to, jaka jest opinia z drugiej strony. Także to mnie zaciekawiło, ale jak się włączyło komentarze, no to tam było dużo ludzi, którzy byli, e, którzy, którzy kibicują Trumpowi, więc to się wyrównało, że całe, całe komentarze były za Trumpem, a te trzy osoby mówiły przeciwko. No i oczywiście w taki skandaliczny sposób, że co to on jaki zły i tak dalej. No jest zły, no ale nie, nie aż tak, <laughs> że tak powiem. I, i, i widać, że no właśnie przez to, tak jak wam mówiłam wcześniej, Irlandczycy nie potrafią niczego rozkminić tak na dwoje, no co może być po tej stronie, co może być po tamtej. Oni po prostu jednym, jednym nurtem i po prostu powtarzają słowo w słowo, co usłyszeli w, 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 w tym, w głównej telewizji, tak? Co u nas się dzieje? U nas się dzieje e, strzelanina podobno gdzieś tam niedaleko mnie, dwadzieścia może z kilometrów stąd, jakieś słyszę, słyszano głosy. Ktoś powiedział, że to dochodziły te głosy z tych e, miejsc, gdzie są e, inżynierowie. Nie wiadomo, możliwe, że, no bo też się różne rzeczy dzieją w związku z um, innymi grupami, także nie wiadomo, czy to była prawda, ale mówię, to co, od czasu do czasu słyszymy takie rzeczy, że coś tam się dzieje, no ale oczywiście niczego się nie dowiemy poprzez telewizję, tylko ludzie mówią, mm, czasami na grupy gdzieś tam wrzucają lokalne i tak się człowiek dowiaduje, że coś się wydarzyło. Teraz chciałam jeszcze Wam powiedzieć o tym, że widziałam ostatnio program o gardzie, czyli policji irlandzkiej. Pokazują, jak tam policja tam działa, no taki program pokazujący takie real, realia ży życia, czy tam działania policji tutaj. No i tam ludzie się śmieli, tylko że chodzi o to, żeby te, ta policja fajnie wyglądała teraz w oczach, tak ją dobrze przedstawić, żeby fajnie wyglądała w oczach Irlandczyków, bo wszyscy mamy ich dosyć.
Także to taka próba pokazania ich od takiej dobrej strony, bo widzą, jak ciężko, jak, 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 jak ludzie teraz reagują na policję. Większość jest przeciwko. W ogóle jak otworzycie komentarze, to od razu osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent pisze, że miała złe doświadczenia z, z policją. A co ja zauważyłam, że nie wiem <laughs> jakim cudem, ale z, z tych ludzi, co tam pokazywali, z tych gardziarzy, wynika, że sześćdziesiąt procent to kobiety. No i jeszcze tam był jakiś obcokrajowiec, muzułmanin i tak dalej. Także tak to teraz wyglądają te, te, nie wiem, czy to oni akurat tak pokazali, czy tak faktycznie jest, jaka jest um, nie, średnia, jak się mówi, skala. No. I ostatnio, nie wiem, czy wiecie, że kilka miesięcy temu e, zmienili e, to, że na e, policję teraz mogą e, pójść osoby do pięćdziesięciu, pięćdziesięciu, do pięćdziesięciu lat można mieć, żeby, żeby się e, zapisać na policję. E, wcześniej to było chyba trzydzieści lat i w ogóle wcześniej było, że musisz znać język irlandzki i tak dalej i musisz jakieś tam testy przejść, a teraz w ciągu trzech tygodni możesz zostać policjantem. E, bardzo mało zarabiają, także dużo chętnych nie ma z jednej strony, a z drugiej strony, tak jak mówiłam, system jest tutaj e, bardziej po stronie kryminalisty niż, e, niż, niż policjanta, więc ludzie się na pewno boją. I wiedziałam, że dużo obcokrajowców poszło być policjantami, a nawet kilka lat temu widziałam, że takim nagrodę dla nasz, najlepszego policjanta roku otrzymał Polak, nie? Polak, który jest gardziarzem. Także to w ty, tym kierunku idzie. Um, też tak jak wam mówiłam, w szpitalach to jest sześćdziesiąt procent to migranci, nie? No i co jeszcze miałam mówić? Aha, u nas podobno dwadzieścia tysięcy mm, domostw nie miało prądu w tym czasie jak Francja, Portugalia, Hiszpania. E, Także słyszałam, że Polska też będzie coś takiego miała. No i wysyłają, wysyłają ulotki, książeczki, w których jest napisane, jak sobie poradzić, kiedy, kiedy nie będzie, kiedy będzie jakaś sytuacja podbramkowa, nie będzie prądu, czy no takie. Także i wiem, że w U K, w, w Anglii też powysyłali takie książeczki, także przygotowują nas na jakieś historie. No w książeczce oczywiście napisane, że masz sobie tam wodę nalać, nie wiem, do wanny i trzymać ją w razie W i tak dalej, takie trochę dla, za przeproszeniem, dla debilów informacje. No, ale to po prostu świadczy o tym, że to wszystko będzie, ta fala, którą widzicie na zachodzie, będzie szła, przejdzie przez wszystkie państwa, także tam, to, tam już się coś gotuje. No i ostatnia informacja, wczoraj widziałam, że rząd postanowił teraz płacić za loty czarterowe, deportując ludzi, czyli nie tak jak było do tej pory, że brało się tam te kilka osób i wrzucało się do tych samolotów normalnie komercyjnych, tak? Teraz podatnicy będą płacić za specjalne, za całe samoloty, nie wiem, gdzie tam dziesięć osób wrzucam, a samolot będzie na trzydzieści czy, czy, czy pięćdziesiąt, nie wiem, jakie tam są. Ale chodzi o to, że cały samolot będzie przeznaczony tylko dla tej grupy uchodźców i będzie trzeba ich deportować, a że granice są y, otwarte, nie ma za bardzo przesiewu, sprawdzania, to będzie coraz więcej, napływ będzie coraz większy, a potem będą po prostu z tymi samolotami tylko latać w tej i we w te i my będziemy za to płacić. Także tak wymyślili taki genialny sposób, zamiast skupić się na, na, na uszczelnieniu granic. Także taki genialny pomysł, żeby podatnicy zapłacili. A miesiąc temu sobie podwyżki wszyscy posłowie dali. Także pieniędzy nie ma, ale dla nas, a dla całej reszty są. Także te podatki idą w takim kierunku. Jak będę coś jeszcze wiedziała, odezwę się na dniach. To znaczy co kilka dni staram się robić sobie screenshoty i jak coś, to wrzucam tutaj. Mówię tutaj, jak wygląda to Polska z mojej perspektywy i to, co tutaj się dzieje. Jeszcze wczoraj widziałam, jak Brown zdjął flagę ukraińską, także gratuluję odwagi. Pokazałam tutaj Irlandczykom, którzy są w szoku, że potrafimy się zmobilizować i coś zrobić oprócz gadania. Także fajnie, fajnie to, szczególnie przed dniem flagi, tak, polskiej flagi. Ja mówię, tak jak mówiłam wcześniej, oni nic do Ukraińców, sama zatrudniałam kilku. Sami mówili, że tam są u nich przekręty, także to nie o to chodzi, chodzi o to, że no, mamy się skupić, skupić głównie na sobie i zostawić wszystkie inne interesy na zewnątrz, bo tak naprawdę nie mamy przyjaciół naokoło, tylko wszędzie każdy ma swoją, powiedzmy, agendę, swój, swój plan na, na siebie, a nie na nas. Także nie, nie, nie bądźmy tak naiwni, a szczególnie tak naiwni, jak, jak to są Irlandczycy, którzy generalnie dali sobie w kaszę dmuchać, posprzedawali wszystko, no i ta ich um, tożsamość y, zanika pomału. No ale to w następnym, y, jeszcze będę opowiadać w następnych programach, programach, <laughs> w następnych odcinkach. E, na dzisiaj tyle. Wszystkiego dobrego. Mm, miłego. Mam nadzieję, że macie fajną pogodę, bo u nas następny tydzień czy na dziesięć dni będzie super i się wszyscy naprawdę zachwycają, bo, bo rzadko tak bywa. Także przyjemnej majówki, do zobaczenia, pa pa.